Cześć moje drogie! Dzisiaj filmik z kolejną recenzją, pierwszym wrażeniem, z testem kosmetyków marki Wet n Wild. Mam kilka kosmetyków, których jeszcze nie użyłam. Już jest jeden filmik na kanale, w którym używam jedną część. Dzisiaj jest ta część pozostała. Już są wszystkie przetestowane, zrecenzowane. Nie mam nic na oczy oraz na usta, więc to są kosmetyki z innych projektów, jak Projekt Zero czy projekt Rotacja Kosmetyczna. Dajcie znać, czy macie te kosmetyki, jak się u Was sprawdzają, czy byście je poleciły. I teraz zapraszam Was do drugiej części, w której robię ten makijaż. I makijaż zacznę od bazy matującej. Muszę przyznać, że dla mnie ona nie jest jakaś wyjątkowa. Może dlatego, że ja nie mam skóry bardzo mocno przetłuszczającej się i dlatego ten efekt jest taki praktycznie zerowy. Nie ma wielkiej różnicy. Jest ona dość rzadka w swojej konsystencji, ma lekki zapach, który nie jest kwiatowy, nie jest jakiś cukierkowy, tylko taki po prostu kosmetyczny. Nałożę tą bazę tutaj, gdzie zazwyczaj się mi skóra lekko przetłuszcza, czyli centralna część twarzy, strefa T. I to opakowanie niestety nie ma stopera, dość dużo się nabiera zazwyczaj, przynajmniej u mnie ma to miejsce. I nałożę tutaj po prostu gdzieś w sąsiednie partie strefy T. W wcześniejszym filmiku użyłam inny podkład rozświetlający, dzisiaj mam taki w sticku. Mam nadzieję, że jest on choć trochę podobny do tego ze Smashbox, który ja bardzo lubię. I to jest pierwsze wrażenie, ponieważ jeszcze go nie używałam. Mam nadzieję, że kolor będzie dobry i że będzie się ten podkład utrzymywał dobrze w późniejszych godzinach, bo ten, który używałam w wcześniejszym filmiku, naprawdę jest genialny. Ja go uwielbiam. Jest tak zarąbisty, że mogłabym zapłacić za niego i 250 zł. I mokrą gąbeczką będę go rozblendowywać. I tak porównując go do Smashbox, no bo tylko taki mam podkład w tej formie, to tamten jest bardzo kremowy, bardzo delikatny, ładnie stapia się ze skórą i jest bardzo przyjemny w użyciu, a to jest po prostu takie tępe, takie oporne, żeby to rozprowadzić. Aż mnie ręka rozbolała od tego blendowania. Jeszcze nigdy takiej sytuacji nie miałam, <laughs> żeby się zmęczyć przy blendowaniu. Nałożę jeszcze odrobinę tutaj na te moje plamy. Jak widzicie, pozbyłam się jednych, pojawiły się kolejne. Po prostu plamy to jest coś, co się musi ze mną już związać chyba do końca życia, <laughs> jak mój mąż. <laughs> I tak delikatnie wblenduję, ale niestety nie dało to wielkiego rezultatu i wielkiej różnicy. Ach, krycie takie se w tych miejscach. Skończyłam. Muszę przyznać, że trochę się namachałam, żeby to rozprowadzić ładnie. Tutaj to ta druga porcja to szału nie zrobiła. I porównując te dwa podkłady, które mam tutaj, to ten jest zdecydowanie fajniejszy dla mnie. Ja mam skórę lekko mieszaną, lekko się przetłuszcza w tych miejscach, gdzie mam rozszerzone pory. I tak podejrzewam, że to ma mieć wykończenie bardziej matujące, ponieważ tutaj mamy rozświetlenie, ale to nie jest takie, wiecie, tłuste rozświetlenie, takie nachalne, bardzo błyszczące się, tylko takie bardzo naturalne i utrzymuje się na skórze, jakby to był podkład, powiedzmy, mocno kryjący, o takim mocnym działaniu przyczepiającym się do skóry, czyli jak się przyczepi raz, to siedzi do wieczora. Tak to wygląda, ale nadal ma świetne wykończenie naturalne i nie jest bardzo nachalny, nie jest widoczny na skórze. Ten ma wykończenie też bardzo podobne, to znaczy ładnie się przyczepia do skóry, trudno się rozprowadza, ale wydaje mi się, że on będzie w późniejszych godzinach bardziej, bardziej trwały na skórze i będzie bardziej przyjazny dziewczynom, które mają skórę bardziej, może nie tłustą, ale mocniej przetłuszczającą się, ale to jeszcze nie takie, wiecie, takie konkrety, gdzie już trzeba heavy duty stosować, żeby to trzymać na skórze przez wiele godzin. Także taka jest różnica między tymi podkładami, chociaż ten wolę bardziej, bo łatwiej się z nim pracuje, ten trochę gorzej się rozprowadza, bo jest bardziej suchy w swojej konsystencji. No i tyle na tą chwilę. Teraz nałożę korektor, który bardzo lubię, mam ten jaśniejszy kolor. Nałożę go tutaj odrobinę. To nie jest korektor, który mocno kryje, który jest dedykowany dziewczynom, które mają dużo do ukrycia pod okiem. To nie jest kamuflaż, ale takie do średniego krycie można z niego wyciągnąć. Ja mam akurat zbyt jasny kolor, jak widzicie, ale on się ładnie blenduje. No i użyję później puder, który jest też z tej samej marki, tylko jest odrobinę zbyt jasny, taki bardziej letni kolor dla mnie. Teraz gąbeczką rozblenduję wszystko, połączę te dwa kosmetyki. Mam nadzieję, że tutaj kłótni między nimi nie będzie. Korektor bardzo ładnie się połączył i mam takie wrażenie, że on się fajnie adaptuje do tego, co jest obok, czyli jak był ten podkład bardziej taki rozświetlający, naturalny, to ten korektor też wyglądał bardziej naturalnie. Jak ma do czynienia z tym, który jest bardziej matujący, to ten korektor też taki się wydaje być. <laughs> Także szybko się dopasowuje do tego, z czym ma do czynienia. Korektor przypudruję tym pudrem z tego duetu. Odrobinę nałożę na gąbeczkę. Jest to niestety kolor odrobinę zbyt ciemny dla mnie, dlatego świetnie zgrywa się z tym bardzo jasnym korektorem. I tak leciutko wklepię tutaj w to miejsce, żeby wszystko fajnie zagruntować. I ten puder już sobie nosiłam dość długie godziny, parę razy. Muszę przyznać, że naprawdę bardzo dobrze trzyma ten korektor na miejscu. Nie tworzą się zmarszczki, nie puszcza, to znaczy nie robi się ten korektor taki ciapowaty, jak skóra się zacznie pocić.
Jest też odporny na tego typu, wiecie, działania, bo ja tak często robię, albo gdzieś tam jak się zapomnę, to oko trochę przecieram dziwnie. Także wszystko się fajnie trzyma. Nie jest też bardzo wysuszający i ogólnie bardzo ładnie wygląda przez długie godziny. Tutaj długie godziny to mam na myśli około 8-10 godzin, bo i tak się zdarzało, że tak długo te kosmetyki były na mojej buzi. Teraz wezmę sobie duży pędzel, inny puder na całą buzię i bardzo szybko omiotę, żeby zebrać lepkość, której praktycznie nie ma, bo to wykończenie jest bardzo suche na buzi. Mimo iż to wykończenie, tak jak powiedziałam, jest bardzo suche, to nie mam takiego wrażenia, że skóra jest zbyt ciasna na twarzy. To znaczy, że jest tak bardzo wysuszona i że jest to niekomfortowe. Wręcz przeciwnie. Mam nadzieję, że w późniejszych godzinach będzie ten efekt się utrzymywał i będzie nadal wszystko fajnie wyglądać i że się nie pogorszy, bo już nieraz tak było, że w pierwszych 2 godzinach wszystko fajnie wyglądało, a później to już była tragedia. I teraz chciałabym zająć się konturowaniem. Mam tutaj bronzer, który ma takie dość matowe wykończenie. Jego formuła też jest dość sucha, ma całkiem niezłą pigmentację. Jest to niezły bronzer do stopniowania, to znaczy, że jak nie ma takiej sytuacji, że dotkniemy i nabierze nam się taka porcja, że nie wiadomo co z tym zrobić, tylko to jest właśnie bronzer, który można sobie stopniować, jak chcemy delikatniejsze wykończenie na buzi lub mocniejsze, to wystarczy po prostu dołożyć i mamy kontrolę nad tym, co robimy. Kolor też jest naprawdę bardzo ładny, bardzo się mi podoba. Nałożę ten bronzer przy linii włosów również, trochę tutaj przy nosie, z jednej i z drugiej strony oraz tutaj poniżej linii żuchwy rozetrę bardzo delikatnie. Moim zdaniem najlepszy pędzlem do tego bronzera będzie włosie naturalne, ponieważ jest sztywniejszy, nabiera lepiej ten produkt i pędzel z bardzo delikatnym, sztucznym włosiem, z taką niedużą ilością, czyli takie dość delikatne pędzle, mogą trochę gorzej nabierać ten produkt i go rozprowadzić, więc możecie mieć takie wrażenie, że ten produkt jest bardzo zbity, bardzo taki suchy w swojej konsystencji, bo on naprawdę nie jest taki delikatny. Nie jest też podobny na przykład do tego dużego bronzera Beach Cruiser, chyba on tak się nazywa, z Wibo, albo do Huli. Tutaj absolutnie bym do tego nie porównała. Tak w sumie tak myślę teraz, do czego by tutaj porównać, co mam i chyba nie mam takiego bronzera w podobnym kolorze, który by się podobnie zachowywał, ale pod względem konsystencji to może być trochę podobny bronzer z tych małych kosteczek z Wibo.
I Choose What I Want chyba one się nazywają. Także tam jest bardzo podobna konsystencja, jest bardzo sucha, ale też nadaje się fajnie do stopniowania i ten efekt nie jest bardzo taki błyszczący, bo nie każdy lubi takie delikatne błyski, takie satynowe wykończenie, tylko niektórzy szukają naprawdę ładnego matu. Z tej marki mam też jeden róż, ma taki dość ładny różowy kolor i to jest ta sama konsystencja jak w tym bronzerze, jest też sucha i akurat tutaj to jest bardziej wyczuwalne. Kolor ma bardzo ładny, to jest też kosmetyk, który można stopniować, można nakładać wieloetapowo i akurat przy różach ma dla mnie to sens, ponieważ jest to kosmetyk, z którym łatwo można przesadzić i trochę trudniej go rozetrzeć niż bronzer, więc ja tutaj odrobinkę rzucę. Mam wrażenie, że się nic na pędzel nie nabiera, przynajmniej nie widać tego przesadnego różu u mnie. I akurat ten róż ja mogę zakwalifikować do kosmetyków w stylu bubla. Czyli to jest najgorszy kosmetyk, który kupiłam z tej marki. Niestety mi ta konsystencja nie odpowiada, pigmentacja też jest zbyt marna dla mnie, chociaż ja mam ciężką rękę do konturowania. Niestety do różu to zawsze matrioszka mi wychodzi na twarzy. Mam jeszcze kilka rozświetlaczy, zaraz jakiś znajdę sobie tutaj i tak myślę nawet nie o tym, tylko o tym bronzerze, który ma też takie dość ładne, błyszczące wykończenie, które wygląda w taki sposób. I tak myślę nałożyć go w formie topera na to, co już mamy. I takim niedużym pędzelkiem rozprowadzę delikatnie tutaj po całym konturowaniu. Nie chcę zbyt dużo nałożyć, żeby to nie było takie przesadne, taki wielki placek błyszczący. I to jest wykończenie, które faktycznie widać, że jest rozświetlające, nie jest bardzo brokatowe, chociaż ma drobiny w sobie, więc nie każdemu może to pasować, ale można tutaj też kontrolować poziom tego błysku. Można tutaj przesadzić, jak nałożymy zbyt mocno, ale jeśli pojedziemy delikatnie, etapowo, to myślę, że po dwóch, trzech razach już będziemy wiedzieć, na ile sobie można pozwolić. I teraz drugi rozświetlacz, który bym chciała nałożyć, ma przepiękny kolor, to jest mój chyba ulubiony rozświetlacz z tej marki i muszę przyznać, że rozświetlacze mają cudowną konsystencję, piękną taflę dają i są bardzo wyjątkowe. Dla mnie to są rozświetlacze, które ja mogę śmiało porównać do marki Becca. Są miękkie, są bardzo intensywne, ale też możemy kontrolować to, co robimy na buzi. Jeśli mamy wyczucie, mamy wprawę, to myślę, że tutaj jakiejś wariacji sobie nie zrobimy i potem będziemy się dziwić, co z tym można zrobić, gdzie to jeszcze ulokować, jak zebrać. Więc mały pędzelek, delikatnie i małe porcje, wtedy można naprawdę panować nad tym i taki piękny połysk sobie zafundować, który siedzi na twarzy całe godziny. Muszę przyznać, że te kosmetyki, które właśnie zaaplikowałam poza Poza podkładem, bo jest to moje dzisiaj pierwsze wrażenie, już znam, już używałam i dla mnie to są kosmetyki, które naprawdę siedzą bardzo ładnie przez długie godziny w okresie zimowym, bo jeszcze latem ich nie miałam, więc nie wiem, jak to się zachowuje w bardzo wysokich temperaturach. I teraz czas na brwi. Mam kredkę z tej samej marki. Mam też pomadę, użyłam ją w wcześniejszym filmiku, więc dzisiaj chciałabym użyć kredkę. I to jest kredka oczywiście na wzór tych z Benefit, które są hitem ponadczasowym, muszę przyznać, bo każdy je używa, każdy je chwali, ja też miałam, ale mam na razie kilka sztuk, chcę wykończyć to, co mam i na pewno kupię pełnowymiarowe opakowanie, bo miałam miniaturę. Wierzcie mi, że mi to wystarczyło na długie miesiące. Ta kredka jest też lekko woskowa, ma dość szeroką końcówkę, więc to jest świetna kredka do wypełnienia, do wyrysowania brwi. Tym czubeczkiem trzeba sobie manewrować, żeby tutaj ładnie tą linię sobie podkreślić. Ja ją używam nie na całe brwi, ale tylko w tych miejscach, gdzie jest to wymagane, gdzie tam mi brakuje kilku włosków. Tutaj zazwyczaj z przodu lekko i potem wyczesuję sobie spiralką, żeby to nie była taka plama bardzo widoczna, tylko żeby to wszystko się fajnie połączyło z włoskami. I dla mnie ten kolor jest idealny. Ładnie zgrywa się z brwiami i utrzymuje się naprawdę fajnie, jeśli tam nie jest ruszany, nie jest czochrany paluchami. Nie mam skóry bardzo tłustej w tym miejscu, więc tutaj nie powiem dokładnie, jak na skórze tłustej by się ten kolor utrzymywał, czy by się zmywał i po prostu uciekałby w ciągu dnia i trzeba byłoby to poprawić. Więc tutaj tego Wam nie powiem, ale na skórze dość suchej, takiej normalnej, utrzymuje się naprawdę bardzo dobrze. I teraz wrócę, żeby skończyć makijaż oka i na dolną linię nałożę sobie kolor, ten taki brązowo-brzoskwiniowy, który wygląda w kamerze na różowy, i odrobinę pędzelkiem nałożę na całą szerokość powieki. I wewnętrzny kącik dam odrobinę złota z tej palety. Chcę, żeby coś ładnego się tutaj błyszczało. Nie jest to kolor taki bardzo pomarańczowy, tylko właśnie taki ładny, typowy złoty, żółty. Nie mam jeszcze żadnej maskary, więc użyję tą z Sephory. Położę dość grubą warstwę, ponieważ chcę, żeby rzęsy były bardziej podkreślone. I jeszcze na usta nałożę taką ciemną szminkę kremową z Sephory. No, kolor jest naprawdę przepiękny. Bardzo się mi podoba, bardzo intensywny i to się nazywa punkt w makijażu, który ma zwracać uwagę. Podsumowując te wszystkie kosmetyki, które dzisiaj użyłam, to zacznę oczywiście od bazy. Ona nie jest dla mnie wyjątkowa, na pewno nie wpływa negatywnie na trwałość makijażu. Poza tym nie robi nic, nie daje wielkiego zmatowienia przez dłuższe godziny.
Ma to zazwyczaj miejsce może do godziny i później już widać, że skóra robi swoje. Na pewno nie wpływa negatywnie na to, że skórę jakoś uczula lub zapycha, że coś tam złego się dzieje. Także tutaj pod tym względem jest dość neutralna. Co do podkładu, niestety jego jedynym minusem, który tutaj znalazłam, jest to, że jest bardzo suchy w swojej konsystencji i trochę słabo się rozblendowuje. Tak stwierdziłam, że chyba będę musiała mieć bardziej wilgotną gąbkę, żeby szybko rozpracować to, bo jak już wiecie, pobawiłam się po tej stronie, to tutaj już dość mocno to zastygło i trochę trzeba było tutaj no, szurać tą gąbką po buzi, żeby to ruszyć z miejsca. Poza tym ma bardzo ładne wykończenie, bardzo ładny kolor, oczywiście wszystkie numery i nazwy Wam napiszę tutaj na dole w liście. I jest to całkiem fajny podkład. Porównując go do Smashbox, zdecydowanie ten droższy wygrywa. Zdecydowanie. Tamten jest bardziej kremowy, lepiej się rozprowadza, równie ładnie wygląda na buzi, ale ten ma bardziej matowe wykończenie, więc jeśli masz skórę bardziej przetłuszczającą się, no to myślę, że mogłaby to być niezła opcja do przetestowania go, jeśli masz oczywiście możliwość. Później był korektor. Korektor akurat bardzo lubię, ponieważ wygląda dobrze w późniejszych godzinach, wygląda dobrze i współpracuje z moimi zmarszczkami, ponieważ ja mam bardzo bogatą mimikę, mam sporo zmarszczek tutaj. I akurat to nie przeszkadza, aby ten korektor ładnie wyglądał dość świeżo w późniejszych godzinach i mam tu na myśli nawet 6-8 godzin. Także to jest zdecydowanie na plus. Następnie używałam puder. Puder naprawdę fajnie się sprawdza, tylko niestety kolor jest delikatnie ciemny dla mnie. Będzie to fajny kolor na pewno na okres letni, gdy skóra się leciutko opali, lub w połączeniu z takim bardzo jasnym kolorem, to jeszcze można używać nawet zimą. Następnie bronzery. Bronzery bardzo są suche i tutaj nie każdemu może odpowiadać ta konsystencja. Jeśli ktoś lubi luźniejszą formułę, bardziej, może nie taką kremową, ale taką bardziej mięciutką, delikatną i pigmentację też troszeczkę mocniejszą, to powie, że to jest produkt bardzo słaby. Ale jeśli ktoś nie ma zbyt dużej wprawy i potrzebuje kosmetyku, który da się stopniować, czyli można nakładać i nakładać go kilkukrotnie i budować ten kolor i mieć i taką kontrolę nad tym, co się robi, to można polecić oczywiście. Rozświetlacze bajka. Dla mnie to są najlepsze rozświetlacze drogeryjne, które miałam, kupione do tej pory na przykład w Rossmannie czy w innej drogerii. Piękna tafla, piękne kolory, unikatowe, to nie jest tylko szampan czy taki lekko brzoskwiniowy kolor, ale naprawdę jest w czym wybierać. Wszystkie, które miałam, to już przetestowałam, muszę przyznać, że są naprawdę rewelacyjne. Kredka, to oczywiście tutaj też można powiedzieć, że to ma niefajne, to ma niefajne, ale ja akurat nie mam się tutaj czego czepiać. Kolor jest dobry, bardzo uniwersalny, dla mnie jest naprawdę w 100% trafiony. Konsystencja tej kredki jest kremowa, można tutaj też stopniować, można szybko nabudować sobie kolor oraz kształt tego rysika daje nam możliwość na szybkie wypełnienie brwi. Można tutaj pozwolić sobie na różne korekty. Nie wiem, jak zachowuje się to na bardzo tłustej skórze, czy się utrzymuje przez długie godziny, czy jednak się gdzieś ściera. I jeszcze co miałam? Róż. Niestety róż nie jest moim ulubionym kosmetykiem. Jest jeszcze bardziej suchy niż te bronzery, ma słabą pigmentację i to jest taki bardzo przeciętny kosmetyk. Ma akurat piękny kolor, który ja akurat bardzo lubię, to jest coś w moim stylu. Ma tutaj troszeczkę drobinek, ale niestety one, no może niestety, nie powiem, że nie niestety, ale mają drobiny. Mi one akurat nie przeszkadzają, ale mogą być takie osoby, które powiedzą, że nie, wolą jednak te matowe bez żadnych drobin. I tak patrząc na całokształt tego, co udało mi się dzisiaj zmalować tymi kosmetykami, jest 5 z plusem. Wszystko fajnie wyszło. Oczywiście nie przesadziłam dzisiaj z różem, to jest naprawdę sukces, bo ja zazwyczaj robię matrioszkę. Mam nadzieję, że film Wam się podobał, jest przydatny dla Was i oczywiście ja zachęcam do testowania przed zakupem, jeśli macie taką możliwość. Dzisiaj to wszystko. Dajcie znać, czy macie te kosmetyki, czy je lubicie i czy byście je poleciły. I widzimy się oczywiście w następnym filmiku. Pa!